Look at me now. Will I ever learn?
Historię, tak.
Pojawiła się taka sugestia w Darknecie, że ten wasz pocałunek i to, że jesteście razem, ale szczególnie pocałunek, to może jest część kontraktu z Edwardem Miszczakiem.
To ciekawe.
I gdybym dziś miał wyceniać, pamiętajcie, cena jest wartość. Mówimy o pewnej wartości waszego związku medialnej. Czy to był dobry interes, czy podeszliście do tego jak do zabawy, Agnieszka?
Ja kocham taniec. Całą sobą, jestem tańcem.
Ale też jest twoim taniec zawodem.
Tak, to prawda.
Płacisz za niego rachunki.
<laughs> Tak, dzięki niemu.
Dzięki niemu.
I jednocześnie z tą przestrzenią, w której ja się wyrażam, spełniam, totalnie zatracam, kocham tak działać, to jest moja absolutna pasja, więc cieszę się, że mogę pracować z pasją. Ja bardzo chciałam, bardzo też marzyłam o tym, żeby pokazać Marcinowi mój świat. Kiedy to się łączy <laughs> z tego typu propozycją, żeby wziąć udział w tym programie. Ten program ma coś magicznego w sobie, bez żadnej zasłony.
Program rozbił parę małżeństw w przeszłości, pamiętacie, prawda?
Okej, przed nami.
Powiedziałeś okej, czy ja dobrze słyszałem?
Kto tam?
Hej, słuchajcie, mam 7 minut, żeby zadać 7 pytań dla pary numer 7.
Tak, mamy 7 minut do próby, możemy.
Dobra, to powiedzcie mi,
Chodź, przejdziemy się. No.
na jaki taniec najbardziej czekacie?
Na taki, który będziemy mogli od początku sami sobie ułożyć, wybrać muzykę i super go zatańczyć.
Czyli na freestyle.
No, w którym będę mógł tak sobie, wiecie.
Byłoby cudownie mieć taką możliwość.
A jaki jest wasz ulubiony moment na scenie? No nie wiem, taniec, figury, a może moment tuż przed?
Który jest twój ulubiony? Ja lubię i przed, i lubię w trakcie.
A ja lubię w trakcie chyba najbardziej, no.
W trakcie najbardziej. Jak sobie po prostu tańczymy.
Chodźcie, chodźcie. Nie lubię tego momentu tuż przed, bo ja mam wtedy najwyższy poziom stresu.
Znaczy...
A kiedy wiecie, do jakiego utworu tańczycie?
Kiedy wiemy?
Tak.
Kiedy wiemy, dostajemy w piątek przed niedzielą, ale to jest utwór, który mamy przyszykować na nas.
Piątek.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.